Cześć, tu Aga Cieślak i nowa afirmacja harmonii, pełni i równowagi. Dobrego słuchania. Ja jestem. Jestem. Uznaję moje życie, jego wartość i jego ważność. Jestem tutaj i zajmuję moje miejsce. Tu, w tym życiu na ziemi mam pełne prawo realizować siebie, prawo doświadczać i odkrywać moją prawdę. To jest moje miejsce i mój czas. Mam prawo tu być i przeżywać każdy mój dzień w pełni. Wiem, że moje życie ma swój cel. Poznaję i odkrywam cel mojej duszy z każdym dniem. Dziś moje życie staje się jeszcze lepsze we wszystkich jego obszarach. Jestem bezpieczna i spokojna. Coraz bardziej kocham siebie i kocham moje życie. Dbam o ciało, które mam na to życie dane. Dbam o nie najlepiej, jak potrafię, a ono mi służy. Dbam o siebie. Jestem uziemiona i całkowicie bezpieczna. Wysokowibracyjna energia płynie, dostarczając wszystkiego, czego pragnę i uwalniając to, co już mi nie sprzyja, co już jest zbędne. Jestem w przepływie. Jestem na swoim miejscu. Tu i teraz jest mi dobrze. Czuję się spełniona i szczęśliwa. Ja czuję. Honoruję swoją wrażliwość. Wiem, że mam prawo czuć wszystko to, co czuję. Moja intuicja rozwija się z każdym dniem, a ja słyszę i podążam za tym, jak mnie prowadzi. Jestem szczęśliwa i mam w życiu miejsce na radość i przyjemności. Słucham swojego ciała i wiem, czego ono potrzebuje. Jestem dla siebie dobra i wyrozumiała.
Wszystko, co odczuwam, jest dla mnie dobre. Pozwalam sobie czuć wszystko tak, jak ja to czuję. Emocje i moje ciało wskazują mi drogę, a ja słucham i podążam z zaufaniem. Wiem, że wszystko wydarza się w naturalnym rytmie. Moje uczucia i moje serce prowadzą mnie w idealnym kierunku. Realizuję swoje potrzeby i pragnienia. Moje życie jest pełne radości, wyrozumiałości i akceptacji dla samej siebie i dla innych. Ja działam. Dziś jestem aktywna i pełna energii. Staję w mojej mocy z każdym dniem, zwiększając moją pewność siebie. Działam i tworzę. Mam w sobie moc kreacji, która budzi się i rośnie z każdym dniem. Osiągam to, co zaplanuję. Działam i decyduję o sobie. Ja podejmuję swoje decyzje w zgodzie ze sobą. Jestem konsekwentna i jednocześnie wolna. Działam skutecznie i kolejne etapy pokonuję z łatwością. Wiem, że mogę osiągnąć wszystko, czego pragnę. Dziś postanawiam, decyduję i osiągam. Wiem, że mam w sobie sprawczą moc, siłę do działania i tworzenia. Mogę i potrafię robić wszystko to, co jest dla mnie ważne. Ja jestem twórczynią mojego życia. Ja podejmuję decyzje. Ja tworzę swoją rzeczywistość i nową, najlepszą przyszłość. Ja kocham. Kocham i jestem kochana. Czuję miłość wszędzie. Dziś wzmacnia się moja samoakceptacja. Kocham siebie, kocham moje życie i ludzi wokół. Wszystkim, których spotykam na mojej drodze życia, zawsze życzę szczęścia, powodzenia i jedynie tego, co dobre i pomyślne. Daję miłość i potrafię ją przyjmować. Jestem kochana i akceptowana dokładnie taka, jaka jestem.
Kocham swoją rodzinę i najbliższych dokładnie takimi, jakimi są. Wszystko jest na swoim miejscu. Miłość we mnie wybacza i uzdrawia. Jestem wdzięczna za całą miłość, którą mam w życiu. Wybaczam sobie wszystko, co było. Uznaję i uwalniam całą przeszłość. To, co było, jest już poza moją rzeczywistością. Zostawiam w przeszłości wszystkie potknięcia i błędy. Z tego, co było, zabieram tylko potrzebne lekcje. A to, co już mi nie sprzyja, odpuszczam i pozostawiam za sobą. W miłości uzdrawiam siebie i uzdrawiam swoje życie. Dziś cały mój świat zewnętrzny i cały mój świat wewnętrzny wypełnia się światłem i miłością. Ja mówię. Mówię o swoich emocjach, mam prawo do wygłaszania mojej prawdy. Teraz ludzie słuchają mnie z uwagą. Mój głos jest ważny. Prawda i tylko prawda jest w moim sercu. Jestem obecna i mogę wyrażać siebie głośno. Jestem obecna i słucham innych. Przyjmuję i uznaję, że każdy ma prawo do swojego głosu. Szanuję zdanie innych ludzi, wiedząc, że moje zdanie jest tak samo ważne. Słucham i jestem słuchana. Codziennie poznaję i odkrywam siebie coraz bardziej. Z ciekawością poznaję też innych ludzi. Żyję w zgodzie ze sobą. Wszelkie kłamstwa odchodzą z mojego życia. Teraz pozwalam mojej prawdzie wybrzmieć i zaistnieć w tym świecie. Ja widzę. Jestem obecna i spokojna. Wiem, że wszystko, co się wydarza, wydarza się dla mojego najwyższego dobra. W każdym wydarzeniu odnajduję sens i cel. Moja intuicja jest silna, staje się coraz wyraźniejsza i naturalnie prowadzi mnie do najlepszej wersji mojego życia. Z każdym dniem słyszę moją intuicję coraz lepiej. Z każdym dniem coraz lepiej potrafię jej słuchać. Naturalnie i w zaufaniu podążam za moim wewnętrznym głosem. Podążam za moją intuicją coraz bardziej.
Wiem, że jest na tym świecie więcej niż widzą moje oczy. Widzę mój świat zewnętrzny i mój świat wewnętrzny. Żyję i jestem obecna w obu tych światach. Łączę te światy, wiem, że one współistnieją i wpływają na siebie dla mojego najwyższego dobra. Dziś ufam mojej intuicji bardziej niż kiedykolwiek wcześniej, a ona prowadzi mnie do najpiękniejszej przyszłości. Ja rozumiem. Jestem częścią tego wszechświata i całością samą w sobie. Dziś łączę się z wyższą energią, pozwalając jej swobodnie i naturalnie płynąć. Wiem, że cały wszechświat mi sprzyja, a wszystko, co się wydarza, jest dla mojego dobra i prowadzi mnie w stronę wyższego celu, w stronę rozwoju i odkrycia samej siebie. Energia mi sprzyja. Ufam temu, co mnie prowadzi. Teraz pozostaję w przepływie. Wszechświat ma mnie w swojej opiece i zawsze przynosi mi najlepsze możliwe rozwiązania. Jestem w jedności ze wszechświatem, w jedności ze wszystkimi ludźmi. Odkrywam siebie na nowo i łączę się z moim wyższym ja. Wszystko ma swój wyższy plan i jest dokładnie tak, jak ma być. Dziękuję za magię tego świata, zachwycam się nią. Zachwycam się darem mojego życia i każdym kolejnym dniem. Dziękuję. Dziękuję. Dziękuję.